Jezu, on nie zasługuje.
Mhm. Też.
Hmm. Mogę, mogę permisję? Tak. Mogę permisję?
E, to ten, do Zukatka z tym, do Zukatka.
Wysłać mi? Eee, a, dobra, dzięki. To ja ten. Akcept. Dziękuję. O, no i teraz mogę otwierać chesty. Mogę wziąć te tulsy żelazne? Halo. Mogę wziąć żelazną siekierkę i mieczyk? Wielkie dzięki. A tarczę? O, wielkie dzięki. Dobra, ja, jak będzie trzeba, to ja wam pomogę w walce. Teraz. O.
Nikomila się na niego szykuje! <laughs> Widzę to, jak Nikomila do niego podchodzi. Ej, ty, on jest, możemy go klepać w trzech.
No dobra, no dobra, próbuj się.
A on ma potki, on ma koksy, on ma koksy. Nie ma sensu.
Nie?
Aha.
O.
Niszczy nam, grifuje.
Ciekawe. Tutaj jest dobrą ten.
No, wieżyczkę.
Ale ma to. E, e. I debil zniszczył tutaj. Ale teraz jest równomiernie z górą chociaż. No co? Jak dirta zostawił państwo? Ja mogę to niszczyć. E? No i co teraz, Lebusie? <laughs> Debil! Tam spadł. Debil. Ale mogę pod nim podkopywać. Będę w działce. Dawaliście. Co będzie tu klipował? Kurde debil. To wejdę?
No, ja tylko tu nie będę lasy, może tu trzeba trochę dirta. Ale ten... On, skąd on miał tego takiego lepszego dirta? Ale może to na, gri, na griefowanie dobry dirt? A nie, to będzie prawie jest dobry. Ja, to jest dużo dobrego dirta. Jakoś. Ja zobaczę waszą, waszą bazę. Ty, spoko macie tu. Jo. Jak... A, jasne. A, jasne. No. No ja tu chyba bardziej go nie podkopię. Ja chyba bardziej go nie podkopię już. A może będzie do niego lawę? Czy to nie będzie ten? To lawę? Mogę wziąć na chwilę wiaderko wody? Szkoda. Nie, bo jakbym dawał awka, to można go, go na przykład uduszeniem sprawić. Może by się wreszcie jakoś ruszył. Albo lawą. Wtedy to nie... To patrzcie. <laughs> No nie, on jest za daleko, aby go zrzucić. Sadgę. Co robi? Przecież to nie można zbić. Szymon dwanaście, elo. <laughs> Jeszcze tego. Kurna, jeszcze tego bić się z tym debilem. No dobra. A bo, a bo wy to już znaleźliście i trafił ten, tak? Odbudowujecie. A. No tak, odbudowujecie. Fajne, fajne, fajne. Robicie coś na górze? Może taki dzwon tutaj dać. I, i złoto, tylko będzie trzeba złoto zrobić. Co? Niko Pi... Czemu go się nazywa Niko Piko jakiś sześć dziewięć jeden dwa dwa? A debil. Już. Ej, jakiś debil chce się do mnie tepnąć X D. No nie, oczywiście, że nie. Ale nie, bo on zaraz będzie wiedzieć, potem znowu będą jakieś kłopoty. No.
Czekaj.
Halo, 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 jestem, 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 przecież tylko nagrywam.
O.
A jego kolega się cały czas za drzewem kampi w żelaku.
<laughs>
Gengu, chodź, pokażę wam, pokażę wam. Chodź tu na górę wieży.
Dobra. O, jakiś slab. Gdzie gdzie z drzewem.
Chodź tu, Gengu, chodź tu, Gengu. Patrz, tam, za tamtym drzewem tam. <laughs> Nikomu nie walnąłem, przez przypadek. Ej, on jest teraz sam, możemy go tak zadziurować, ale nie, bo on ma koksa, więc... No.
Ja tam nie mam takich drogocennych rzeczy. O. Właśnie na przykład albo jakieś ten resztki.
Też. Awk pisze, pisze awk. Dobra, za- ja kończę nagrywanie, no. Gryfował, gryfował. Nie, dobra.
Ale jakby na filmiku nie jest pokazane, że... To jakby trochę na filmiku nie jest pokazane, że grifuje.
No nie, o moim jest, o moim jest, ja wcześniej zacząłem nagrywanie.
A, dobrze, to dobrze, nie, bo, bo jakby tak to można nie być. To by zaraz wam nie powiedzieli, że nie, nie widać. U, fajna, fajna ta woda na dole.
Dobrze, Nikomila, podkopuj go! On awka udaje, obi bym mu wywalił. Wywaliłbym mu obi. Nikomila, uważaj!
O, luk!
No.
To jasne. No, sorry. Nie wiem, dopiero za piętnaście minut mogę pisać, serio?
O, ma siekierkę enchantowaną, bijemy jego kolegę i spieprzamy.
Jaką? Tak, nie, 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 na ten, ale to będzie strasznie dużo miejsca zajmować.
Ej, mam pomysł. Ja bym zrobił coś takiego, że Nik na przykład Nikomila bez seta by wybiegł, odciągnąłby netherite'a, byśmy sklepali szybko żelaka z Zukatkiem.
Będzie brzydko chyba. Ja, ja tam nie mam dobrych hitów, ponieważ to wasze piękne, więc...
Ale nie, po prostu odłóż seta, wyjdź z samą tarczą i siekierą.
A, a czy... Czekaj.
Ej, ja zobaczę, ja chyba ten, tą rangę kupię, tak naprawdę.
Ej, ja mam, ja mam pomysł. Czy ja budujemy wszystko?
Kita fajnego.
Ja... Mm.
To jeden dzień pewnie. A nie, ten S V ma jednak gówno rzeczy.
Co jest?
Elita mazowalista.
Ja go podkupuję.
Dobrze, Nikomila, pod... za, za jego wodą, za jego wodą! Jak się udusi.
No, no, kurde, jakbyśmy mieli lawę!
Jemu obi wywalił.
Kurwa, oberwać. Bo on nas obraża.
O Jezu, sorry.
Nie chcę pisać. Jezu, on się wyjść. Jezu, weź to, trzeba nadal cel z nim, bo on jest jakiś kurwa koza kozaczek, jakiś pięciolatek, który kozaczy.
Ej, ej, ten, jakiś gotek chce się do mnie tepnąć.
No właśnie, to jest kurna.
Gotek chce się do mnie tepnąć.
A właśnie jestem tutaj Homa. Ogólnie na wodzie lepiej. To jeden. Nie ma prawidłowa nazwa domu? Co? Co jest? Jeden. Dobra. Działa mój sitcomik? Chyba? No tak, chyba tak. Jezu. No to... O nie, kurde, nie mogę pisać, no! Nie. Jak jestem nowy, przecież to grałem, jestem weteranem. A nie mogę już pisać. Dobrze. Hmm. A potem usunęli i bez sensu.
Ej, jakby... Ej, ty, ja... Ej, ja bym jego kolegę zabił teraz. Zabiłbym go po prostu.
Zabijamy go? I co?
Gęguj, daj. Idę po żelaka.
Zabiję.
Enchantowaną siekierę.
Daj mi hełm, daj mi Nikomila, daj, daj mi Nikomila hełm.
Ja też mam
Szybko. Dobra, już Nikomila mi dał. Chodź tu, frajerze.
Ja mogę iść z wami? Idę z tobą.
Ucieka!
Dobra, wracam. Jak tak?
Od razu na, oczekuję na kolegę.
Kolega! Uważaj, Kacpi!
No gówno.
Mój
On mnie nie dogoni.
No.
Gonią mnie, gonią mnie, ale on mnie nie dogoni.
Ja może oni tu ten trochę dirta to bym usuwał. Ja?
Ty, ja mogę lognąć, ja mogę lognąć, ale nie logam.
Bo już. O, tak lepiej.
O kurna, kolejne deryty. Ja tak nie. Ej, dobra, zlogałem! <laughs> Ej, nie, jacyś gości bez seta tam biegali, ale oni mieli działkę chyba.
To mieli? No racja.
No, jeszcze Nikomila hełmik.
O właśnie, to jest na A. Mmm, tyryt, na tyryt, na tyryt. Znaczy, na tyryt to wejdę. Bambus! Dawaj mi bambus! Bambus! Jest!
Masz bambusa, Nikomila?
Na sklepie jest bambus!
Czekaj. Chleb.
Nie, a gdzie? Jak? Dobra. E, macie jakiś pomysł, jak tu fajnie z... Czekaj. Sklep. Kurde. Sklep. No, dobra. Shop.
No.
No to kończ. Shit. A gdzie jest ten taki, ten taki sklep, co można sprzedawać lub kupować rzeczy od y, botów tych, jakby po prostu. Nie wiem, pisać.
Dawaj go, Nikomila. Dałem ci hełmik, Nikomila, ty go wziąłeś?
O, dziękuję. No mam. O, czekaj, no patrz. Pokampisz. Dawaj, D C. Jak?
Właśnie, czekaj, ja też muszę to sprawdzić.
O, napisał ok. <laughs> Zombie go bije. Lepa.
Jakby to będzie miasto, u ciebie nie ma rodziców i u mnie nie ma rodziców, rozumiesz to? Będzie tak, tak przesrane będzie miał.
Dobra, co?
Znaczy, ty to nagrywanie trwa piętnaście minut prawie. Ej, dobra, ja kończę na razie, bo ten bo to mi mega dużo miejsca zabija, zabiera, bo ja mam wysokie ustawienia. A... Dobra. Dobra.
Dobra, halo, halo. Chyba wszystko działa w O B S-ie.
To dobra.
Chyba wszystko działa, no.
Ja się chyba będę wyciszać, bo chyba ten rodzic, chyba mam rodziców, no nie wiem.
Czyli przypał tak zwany.
Bo chyba mam tam rodziców.
Dobra.
O nie!
No dobra, no to się... No to jak musisz, to się wycisz, no. No to co?
Cukierkę zabiera.
No i patrz, co typ robi, typ na nas kuca, a chłop ma ten, chłop ma poty i koksy. I myśli, że tego nie wiemy. Jeszcze mi typ chłop pisze, że ten, że to jest prot jeden. Więc no. Ciekawe się.
Według mnie on na innym serwerze by nie miał szans. Na P C jak
No bo typ to jest debil taki, bo to jest taki ośmiolatek, co dosłownie kupił ten. Kupił sobie tę rangę Super V I P-a na jakieś urodziny. Dosłownie, nie wiem.
Gostek podałem D C, co?
Podałem D C? Co?
Gdzie? A na M S G pewnie podał.
Podał.
Nie, moim?
Nie, mnie nikt nie dodał w sumie, ale jest jego ten? Mi na M S G nic nie, wypi nie wypisywał.
Chyba nie.
Ej nie, jeśli ten Zeres odejdzie, proponowałbym klepać serce.
Zabijamy go. O, on sobie idzie.
Możemy go spróbować zabić tego.
Nie, on tam ma jakieś skrzynki wierzę.
Nie, bo to jest bait. Ty dobra, podał Discorda, podał Discorda, podał Discorda.
Dobra, wiecie co, ja będę może po prostu cicho będę gadać.
Okej, dobra, no to kończysz nagranie, no pozdrawiam administrację.
Ja też nie mam tego.
Widać, że chłop zgrifował nam, no. Set home'a sobie ustawił. No, i dzięki z góry.
Gdzie on podał tego D C?